Odcinek powstał dzięki wsparciu funduszu inwestycyjnego Zolkiewicz and Partners.
Ten film przedstawia pierwszą z czterech ogólnych wskazówek przydatnych w osiąganiu dobrobytu. Owe wskazówki są proste w tym sensie, że łatwo je zrozumieć, nie są natomiast łatwe w wykonaniu. Nie opowiadamy o prostych, wręcz magicznych sposobach natychmiastowego bogacenia się. Każdy z tych kroków będzie wymagał czasu, pracy i systematyczności. Opisywane wskazówki zostały sformułowane przez Douga Casey, znanego inwestora i spekulanta, autora kilku książek o tematyce finansowej. Uzupełniliśmy je o dodatkowe wskazówki i przemyślenia, z czego większość pochodzi z książki Szkoła Austriacka – Praktyka inwestowania między inflacją a deflacją autorstwa Rahima Taghizadeghana. Upłynnianie. Zacznijmy od przyjrzenia się temu, co już posiadamy. Istnieje duża szansa, że część z naszych dotychczasowych wyborów zakupowych okazała się błędna. Na przykład kupiliśmy coś, czego nie używamy, lub coś, czego kupna żałujemy. Niektórzy mają tak wiele rzeczy, że muszą wynajmować dodatkowe miejsce magazynowe, aby je przechowywać. Doug Casey słusznie zwraca uwagę, że te rzeczy kosztują pieniądze w kosztach przechowania i w deprecjacji ich wartości, a także ciążą jako psychologiczny bagaż. Niemiecki pisarz i dziennikarz Alexander von Schönburg napisał zapadające w pamięć słowa na temat marnowania, często nawet wysokich dochodów, na rzeczy nieutrzymujące wartości. Podczas gdy społeczeństwo we wszystkich warstwach społecznych posiada dziś setki różnych przedmiotów, jedynie znikomo mała i coraz bardziej kurcząca się klasa społeczna rzeczywiście jest w posiadaniu prawdziwej wartości. Nawet ktoś z niższej klasy średniej może osiągać ogromne dochody. Wykwalifikowany robotnik może zarobić w ciągu swojego życia znacznie więcej niż milion euro, ale jego osobisty, stabilny stan posiadania stanowi z reguły tylko ułamek tego, co zarobił, bo zmarnował swój dochód na bezwartościowe śmieci lub bezsensowne zabijanie czasu. Wakacje na Seszelach, półki na butelki wykonane ze źle skręconego iglastego drewna, zastawy stołowe do fondue, gofrownice, członkostwa w klubach, maszyny do lodu i jogurtu, sandały żelowe, plecaki sportowe, wielofunkcyjne kurtki, turystyczne krajalnice do cebuli, wagi do pomiaru tkanki tłuszczowej, rozdrabniarki do mięsa z polerowanym, chromowanym wykończeniem, maszyny do zbierania kłaczków z wymienialnym pojemnikiem, elektryczne urządzenia masujące, maszyny do termicznego zamykania plastikowych toreb, po dwie wyciskarki do soków, urządzenia do masażu chi, designerskie patelnie i poduszki piankowe z pamięcią magnetyczną. A zatem jeśli mamy zbędne rzeczy, warto pomyśleć nad ich sprzedażą, szczególnie w okresie prosperity, gdy łatwiej je sprzedać. Ich wartość spada z czasem, więc im dłużej je trzymamy, tym więcej tracimy. To nie są dzieła sztuki, które będą zyskiwać na wartości w czasie. Sprzedając je, można odzyskać przynajmniej część gotówki, którą na nie wydaliśmy. Zyskujemy w ten sposób płynność finansową. Można myśleć o tym jak o odmrażaniu gotówki zamrożonej wcześniej w lodzie nietrafionych zakupów.
To nie jedyna metoda zyskiwania płynności. Inną, która nie wyklucza pierwszej, jest oszczędzanie. Oszczędności to dodatnia różnica między uzyskiwanymi przez nas dochodami a naszymi wydatkami. Warto więc skupić się na tych dwóch czynnikach, dochodach i wydatkach. O dochodach powiemy więcej w kolejnych odcinkach, w tym poruszymy jeszcze kwestię wydatków. Abonamenty na kanały, których nie oglądamy, karnet na siłownię, w której byliśmy raz, źle dobrane pakiety usług, wysokie raty za auto, którego możliwości nie wykorzystujemy. To tylko niektóre przykłady wydatków, których ograniczenie może szybko dostarczyć dodatkowych środków bez konieczności podejmowania daleko idących wyrzeczeń. Niektórym osobom pomoże również zapisywanie miesięcznych wydatków z podziałem na kategorie żywność, auto, rachunki i tym podobne w celu zorientowania się, jaka część dochodu przeznaczana jest na daną kategorię i refleksji nad tym, czy można coś z tym zrobić. Część wydatków uda się ograniczyć szybko i łatwo. Obniżenie innych będzie wymagało więcej czasu i pracy. Warto zaznaczyć, że oszczędzanie, tak jak i budowanie dobrobytu w ogóle, nie polega na wyrzekaniu się wszystkiego i ograniczaniu kosztów do niezbędnego minimum na granicy przeżycia. Chodzi raczej o zachowanie równowagi. Część osób oszczędzanie widzi jako zamianę życia teraz na życie w przyszłości. W tej sytuacji można byłoby faktycznie się zastanawiać, co za różnica, czy pożyję sobie teraz, czy później. Teraz przynajmniej jestem młody i zdrowy. Ale oszczędzanie i osiąganie dobrobytu nie polega na takiej wymianie. Polega na życiu w równowadze między przemyślaną konsumpcją, przemyślanym oszczędzaniem, przemyślanymi inwestycjami i budowaniem majątku. Gdy jesteśmy młodzi, zwykle mamy więcej dochodu niż majątku. Gdy jesteśmy starsi, zwykle mamy więcej majątku niż dochodu. Zatem budowanie majątku, który w przyszłości będzie mógł przynosić dochód, nie jest odkładaniem życia na później, lecz bardziej równoważeniem poziomu życia w różnych jego okresach. Co zrobić z uzyskaną płynnością finansową? Tajizadegan pisze, każdy, kto ma długi, nie potrzebuje żadnych dodatkowych rekomendacji inwestycyjnych oprócz jednej. Jak najszybciej spłacić. Wyjątkiem będą kredyty zabezpieczone w całości majątkiem, wzięte głównie ze względu na korzyści podatkowe. Jednym z najtrudniejszych do uniknięcia kredytów jest kredyt hipoteczny. Można sensownie argumentować, że taki kredyt również ma funkcję równoważącą. Przy obecnych cenach nieruchomości czekanie, aż odłożymy wystarczającą sumę pieniędzy na kupno własnego mieszkania za gotówkę, może zająć całe lata, a przecież mieszkać trzeba już teraz. Można jednak zrobić kilka rzeczy w celu poprawy sytuacji. Uzbierać większy wkład własny, rzetelnie sprawdzić oferty kredytów na rynku, poczekać na odpowiedni moment zakupu, zabezpieczyć się na ile to możliwe przed dużymi wahaniami stóp procentowych, zadbać, aby rata nie stanowiła bardzo dużej części dochodu i tym podobne. Po spłacie lub przynajmniej ograniczeniu długów do koniecznego minimum, co prawdopodobnie również przysłuży się ograniczeniu comiesięcznych wydatków, warto przystąpić do budowania jakiegoś poziomu rezerwy płynnych środków. Jak pisze Tajizadegan, trzymanie zapasów na czarną godzinę to tradycyjna zasada każdej zrównoważonej gospodarki.
W dynamicznym świecie, w którym niepewność, błędy, wahania i zmiany są nieuniknione, zapasy odgrywają ważną balansującą, koordynującą i rozwojową rolę. Nie inaczej jest z naszymi gospodarstwami domowymi. Warto zastanowić się nad sytuacją, w której przez jakiś czas będziemy musieli pokrywać wydatki, nie osiągając dochodów, na przykład przez zwolnienie z pracy. Ile czasu możemy szukać nowej? Jaki zapas gotówki będzie nam potrzebny, abyśmy nie musieli się zadłużać? A co w sytuacji dużego, nieprzewidzianego wydatku? Zapasy płynnych środków pełnią rolę balansującą również w przypadku, gdy nie mamy do czynienia z przysłowiową czarną godziną. Załóżmy, że w jakimś miesiącu mamy dwa razy wyższe wydatki niż w innych miesiącach. Akurat tak wypada, że wydatki kumulują się w danym miesiącu. Na przykład do zwykłych comiesięcznych rachunków dochodzi ubezpieczenie auta, podatek od nieruchomości i tym podobne. Nie są to nieprzewidziane wydatki, lecz część osób przypomina sobie o nich tuż przed koniecznością ich pokrycia i ma tak zwany ciężki miesiąc. Ciężkie miesiące można łagodzić, patrząc na wydatki szerzej niż miesięcznie. W miesiącu, w którym wydatki są niskie, można oszczędzić nieco więcej, aby móc przeznaczyć te środki na ów ciężki miesiąc. Tadji Zadegan proponuje utrzymywać płynne rezerwy na poziomie całorocznych wydatków. W spłacie długów i zbudowaniu takiej rezerwy środków płynnych powinny pomóc także następne kroki, w którym większy nacisk położony jest na dochody niż wydatki. O nich już w następnych odcinkach. Zapraszam na stronę prosta ekonomia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie filmu.